Witam, z tej strony Jaku, zapraszam was na kolejny odcinek z serii Shadow of the Tomb Raider. No i cóż, w poprzednim odcinku kupiliśmy sobie trochę sprzętu. Żeśmy cofnęli się do poprzednich lokacji, żeśmy je ukończyli na 100%, otwierając wytrychem skrzyneczki. No i teraz możemy z powrotem powrócić do naszego miasteczka. W sumie miasta, miasteczko to Kuwek Jaku. I tutaj dalej pozbierać co możemy. Tutaj oczywiście mam ściągę, żeby się wspomóc. I teraz tak. Teraz się udamy do tego miejsca, bo tutaj niby jest artefakt. Według ściągi, zobaczymy, czy on tam faktycznie się znajduje. No cóż, pozbieramy sobie jeszcze to, co można. No i będzie... Pójdziemy sobie fabułką dalej do przodu. Bo wtedy już nic więcej tutaj dalej nie zrobi. Dobra, czekajcie, gdzie to było.
Piękne.
No i do dobrym w kierunku, to jest najważniejsze. O, tutaj jeszcze możemy zlukować sobie nożykiem tą miejscówkę. No proszę, złoto jak najbardziej, to już mamy max, max. Jak to tam wygląda tutaj? O kurczę, powiem wam, że złoto już mamy grubo. Ja nie wiem, czy kurczę nie będziemy musieli chyba cofnąć się do Kuwak Jaku i tego sprzedać. Gdyż już więcej tego nie będziemy mogli tego złota podnosić, więc szkoda, żeby to przegapić. Czekajcie. O! Poświetlił mi się właśnie artefakt. Czyli ściąga jak najbardziej się sprawdziła, ale tu jeszcze mamy tą taki wazonik jakby. No, surowce my maksymalne mamy, ale expo chociaż sobie podniesiemy. No, a kolejny punkt umiejętności, proszę bardzo.
Mieszkańcy Andów od tysięcy lat doskonalą się w sztuce tkackiej. Ten czuspas to wspaniały przykład. Utkany z włosia lamy lub alpaki, używany tradycyjnie do przenoszenia liści kakaowca, jest dobitnym przykładem umiejętności tkacza. Cudo.
No to takie cudo to takie słabo trochę wypowiedziane, bez jakiejś tam empatii. No ale ładnie to wygląda, to nie powiem. Kolejny punkt, którego nie wydamy, bo na razie nie mamy w sumie po co. Dobrze, fajnie, że tu mamy blisko obozowisko. A przecież czekajcie, przecież ja mogę tutaj sprzedać złoto w ogóle. Jakaś fabuła ukończona niby, właśnie. Co ja w ogóle robię? Przecież tu mamy, kurna, handlowców, handlarzy, kupców, zwał jak zwał.
Cześć, hej.
Ba'ax ku páajtal k beeltik ta wóolal?
Kupić nie chcę, ale sprzedać muszę.
Tak, dobrze właśnie zauważyłem, że to już mamy limit. Więc to sobie sprzedamy w sumie całe, bo i tak tego nie potrzebujemy do craftingu.
Malo.
A dobra, w sumie jej też sprzedajmy w sumie to też tego w sumie nie potrzebujemy.
Yumtsilobe Kasepsunakech.
I teraz tak. No to w ogóle jeszcze zobaczę na ściądze, czy coś tu jeszcze pominąłem. Tak, tutaj mamy zestaw survivalowy. Dobra, ale najpierw sobie pójdziemy tą skrzyneczkę sobie odblokować. To sterowanie jest tragiczne po prostu, no. Patrzcie, no. No. Jezus Maria, to jest tragedia po prostu. <sighs> Nawet tego zaznaczyć nie mogę na mapie. Dobra, idziemy tam tą skrzynkę odblokować. O Jezu, już spadłem. O, tu już jest coś, patrzcie. No to jest proch chyba. No. Tego nie podniesiemy już. Dobrze idę? Dobrze chyba. A, tu była ta babcia, już jej nie ma? Gdzie ona jest? Okej, dziwne to było. Tak, ale ona chyba coś tam gadała, że ona wyrusza... Ona czy ktoś inny mówi, że ona podróżuje i przychodzi z innym sprzętem, więc zobaczymy. Dobra, kuferek był gdzieś tutaj niedaleko nas jest.
Ah.
A, tutaj był kufer, z tego co pamiętam. No właśnie. Ładnie.
Jak te kształty mogły powstać wśród Inków, skoro wyglądają jak samoloty? Aha, rozumiem. To jakieś owady. Archeologia jest bardzo delikatną dziedziną badań. Musisz przyjąć nastawienie.
Oczywiście możecie sobie jak zawsze zatrzymać, sobie to przeczytać. Znaczy artefakty przeważnie zostawiam do końca, żeby Lara czytała, ale to było zbyt tego dużo. Dobra, i teraz tak o, tutaj gdzieś widziałem, że jest zestaw survivalowy. Tak. On jest tutaj, w tym miejscu jest tutaj zestawik, dobra.
Dobra, czyli muszę iść tutaj. Tu jest gdzieś kurna ukryty. Proszę mi tu nie wchodzić w drogę. Nic tutaj nie ma. A nie, jestem w złym miejscu, przepraszam. No bo to jest tutaj. Nie. Czekajcie.
Ah, matukultik.
No, nie w tym miejscu.
Tukul.
Ale poczekajcie, mogę się spiąć?
Why?
Mogę. No, już tak wysoko nie wejdziemy. Ale proszę, przecież wracam w to samo miejsce, co byłem.
Ishi Bishabel.
Gdzie on jest ukryty? Pod wodą może jest, czekajcie. No właśnie. Ta. No to wychodzi. Tu się nic nie świeci. Już nie podświetla. Ikonki łopaty. No tu też nie ma nic do kopania. To o co chodzi w takim razie? Dobra. To jest dziwne, no bo według ściągi jest. Czekajcie, weźmy sobie powietrza, złapmy. No jest tutaj jak byk. Nie, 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 Lara. Cofaj, cofaj się. Nie wiem, dla mnie to jest dziwne. Na mapie jest, na ściądze jest, tutaj go nie ma. Dobra, mniejsza o to, szkoda czasu. Może się pojawi później. No w sumie nie wiem, w jaki sposób niby to miałoby się wydarzyć. No, tu nie jest takie typowe miejsce, żeby tu gdzieś na wierzchu to było do kopania, to jest niemożliwe. Dobra. I teraz sobie to zobaczmy jeszcze gdzieś, czy gdzieś tutaj jeszcze coś jest.
Dobra, wychodzi na to, że tutaj wszystko zebrałem, co miałem zebrać. Tu na razie nie mamy dostępu ani tutaj. Ani do tych terenów. Tu też wszystko żeśmy zebrali. Dobra, to wychodzi na to chyba, że tylko tą skrzynkę zbierzemy. I będziemy mogli ruszyć fabułkę do przodu. No to spoko.
Makalmaku talamil.
Ale jeszcze nie zapominajmy o wyzwaniach. No to oczywiście musimy zanurkować, żeby ją otworzyć, tą skrzyneczkę. Czekajcie, to było z tej strony chyba, co? Weźmy sobie jeszcze powietrza. Tak, dokładnie, tędy. O, 100%, kolejny poziom języka, super.
Zdaje się, że ten jaskrawo zabarwiony świder do rozpalania ognia został ozdobiony na ceremonię Nowego Ognia, azteckie święto Nowego Roku. Składa się ono z 5 dni postu, puszczania krwi i składania ofiar. Świder umieszcza się na piersi świeżo złożonej w ofierze osoby, a wytworzone przez niego iskry rozpalą wielkie ognisko, które podsyci płomienie w każdej pobliskiej świątyni.
I jakaś ukryta informacja. Tylko weź ją znajdź.
Ten nie wygląda jednak na używany, gdyż w nacięciach nie ma śladów krwi.
No cóż, mamy kolejny poziom tego języka. Pytanie, czy teraz mogę odblokować ten monolit? Chyba tak, bo była kłódeczka na nim, a już mogę. Okidoki. No to chodźmy go przeczytać w takim razie. Czyli wracajmy znowu się z powrotem w tamto miejsce, z którego żeśmy przyszli. Coś tu było? Aha, drewienko.
Yane matuchiki.
A może to jest właśnie ten zestaw survivalowy przez monolit wskazany? Ale nie przypominam sobie, żeby nie można było go wcześniej podnieść, żeby jakaś blokada była.
Opisuję coś, co jest blisko. 7 złotych ptaków usiadło tu i tam. Jeden uciekł ze skarbem na drzewa. Wypadłszy z jego szponów, czekam na ciebie.
Nic ciekawego w sumie. By nam mogło pomóc to ten zestaw znaleźć. Ale zanurkujmy jeszcze, zobaczmy, czy się teraz pojawi coś. Bo ja za pierwszym podejściem pamiętam tutaj te nurkowanie. Patrzcie, ale wciąż nic tu nie ma. To ja już nie wiem, o co chodzi. Dobra, było coś wspomniane o drzewie.
Mauna huyuchul kachili chupan.
O drzewie, tak? I to z tym obrębie. Dobra, chodźmy tutaj jeszcze raz na górę w takim razie. Może teraz się tutaj pojawi gdzieś tutaj.
Beiwa.
A, jest, faktycznie.
Wspaniale!
Bingo. No i dobra. Spadające supełki. To jest to wyzwanie właśnie, które nam się tu pojawia. Właśnie z tego, co ja zauważyłem, to skoki mamy już dwa zaliczone z tego, co patrzyłem. Ale na tej ściądze właśnie te skoki są zaznaczone na zielono. Jak już mam dwa zaliczone. Załóżmy, jakbym wykonał właśnie ten skok tutaj, ale aczkolwiek nie pamiętam go, musiałbym zobaczyć na starym odcinku, a nie chcę tego robić. Tutaj drugi skok żeśmy wykonali. A tych skoków jest więcej tutaj na ściądze, widzę, więc po prostu bo tak musi być. Tu mamy tutaj na ściądze, widzę, te wyzwania odnośnie tych żabek, no to też żeśmy zrobili. I to wyzwanie nowe, które odblokowałem, to jest to, co wisi i tam trzeba tym czekanem to złapać. I to też są, i tam były jeszcze dwa rzeczy, jeszcze dwa te wyzwania. Musimy, jeszcze dwa razy to musimy zwalić na ziemię i coś by się zgadzało, bo to niby jest w dwóch miejscach zaznaczone. Więc to zrobimy i udamy się chyba na fabułkę. I tu patrzcie, jest nade mną dosłownie.
To jak się tego złapać? Coś na monolit weź? Nie da się chyba. No nie da rydy. Czekajcie, no bo tutaj trzeba... Musimy wejść wyżej po prostu.
Jiu, Apirikawich.
Uwaga, uwaga, bo biegniemy. A chyba stąd chyba trzeba skoczyć, co? Ze schodów chyba mi się wydaje. O Jezu. No, nie zdążyłem.
Ej!
Spróbujmy jeszcze raz. Bingo. No to jeszcze jedna sztuka nam została. O, właśnie, tu właśnie jest ta zakładka z wyzwaniami. Łyczek kawki. Widzicie, mamy tu 50% właśnie z tych soków wykonanych. Jeszcze dwa. Te słupki to właśnie robimy obecnie i tutaj właśnie jest... Właśnie, tu macie podgląd krypty właśnie musimy odnaleźć. I następne wiszące to coś jest w tym miejscu. Więc się teraz tam udamy i będziemy mieli to z głowy.
Otik tech le chaco.
A tu proch jest, to mamy już go maksymalną ilość. O, tutaj jest. Dobra, tylko jak teraz to zwalić na dół? No to nie możemy wejść chyba. Nie, było można wejść na to, z tego co pamiętam. No właśnie tędy. No. Bingo, wyzwania mamy z głowy. No teraz pozostało nam iść tutaj fabułką do przodu. Wiecie co tutaj, żeby... Jak to... No już mamy sporo tutaj pozbierane. Tak sobie pomyślałem. Ten dzisiejszy odcinek będzie krótki, bo w sumie nie mam czasu. Tak, żeby było to wszystko, żeby to było do ładu i składu.
Uya huintan.
To już w sumie miasto na chwilę obecną żeśmy zakończyli. Myślę, że w następnym odcinku się skupimy na fabułce. Także tu sobie pójdziemy do oboziku.
I sobie zakończymy ten dzisiejszy odcinek. Bo już jest późno, a chciałbym jeszcze sobie postreamować. Także cóż, ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku, w którym skupimy się właśnie na fabułce. Także dzięki za oglądanie, na razie i cześć.